Cześć, witajcie. Dach skończony, więc można zacząć zajmować się innymi tematami. Dzisiaj tutaj zajmuję się tym narożnikiem, a właściwie tym, co jest pod nim. Tu, jak pewnie pamiętacie, będzie stał piecokominek. No i tutaj teraz będę montować rury doprowadzające powietrze do spalania. Tutaj będzie wychodziła rura i przechodziła sobie tam. Pewnie tego nie widać. O. Tam będzie wykute jeszcze. Zostawione jest przejście, ale będzie jeszcze wykute, żeby ładnie rura przeszła. I ostatecznie będzie wychodziła sobie tam, tą mniejszą rurą, sto sześćdziesiątką. Także takie jest tutaj doprowadzenie tego powietrza. Od spodu taki szalunek. Zostanie to tutaj zabetonowane, tylko będzie sama rura wystawać. Tak, na dole to wygląda tak. Tu jest ta strona. Tu pewnie nic nie widać. Eee, tutaj po drugiej stronie ściany, tędy będzie wychodziła ta rura. Tu już na razie wykuwam. Z tej strony tam pójdzie kolanko i tutaj będzie sobie szła rura, będzie podwieszona yy, i następne kolanko będzie wchodziło tam. Tutaj będzie zasuwa, żeby nie wpuszczać zimnego powietrza, gdy nie będzie się yy, kominka używać. No, podwieszony będzie na takich obejmach. Yy, rurki normalnie kanalizacyjne. Yy, średnica sto sześćdziesiąt. Tak żeśmy ustalili yy, z tym panem, co będzie nam piecyk kominek wykonywał, że będą najbardziej optymalne. No, im więcej w sumie tym lepiej tego powietrza. To akurat mi nie zależy, żeby się jakoś wychładzało, bo to jest piwnica i tak, więc nie ma to żadnego wpływu na to, że gdzieś się będzie coś wychładzało. W podłodze tego nie mam ukryte, więc nie ma znaczenia. Średnica yy, jest taka, jaka jest potrzebna. Dobra, dziura wykuta z tej strony też. Pozostaje pozamiatać ten pył. Tutaj wstawiłem sobie yy, takie pręty, nawierciłem, wbijałem jakieś pręty szóstki, co mi gdzieś tam zostały kawałki. Yy, a to dlatego, że to jest dość gładkie, tu była rura P C V K.
Wpuszczona w strop oryginalnie przy zalewaniu. Byłoby to zbyt gładkie troszeczkę. Tak, żeby po prostu łatwiej, łatwiej ten beton zatrzymał, żeby to czasem nie chciało wyjechać. A takie tam. Rura sobie to spokojnie przejdzie. A to myślę, że dość fajnie będzie e, trzymało ten beton, którym będzie to zalewane na miejscu. Jeszcze mi się szczotka złamała. No, tu widać sobie też te druty. Ładnie, elegancko wchodzi. E, prawdopodobnie będzie to tak, kielichem na dół. Dlaczego prawdopodobnie? E, no bo ta zasuwa, która e, będzie tam przy ścianie, ona raczej wchodzi, teraz właśnie nie pamiętam, ona wchodzi do kielicha. Więc z jednej strony i z drugiej strony musiałby być kielich, nie? Żeby po prostu ją zabudować. Więc tu musiałoby iść kielichami wszystko w tamtą stronę. Sytuacja tego typu, że ciężko się to nakłada. Mała sztuczka polega na tym, że trzeba użyć troszeczkę płynu do mycia naczyń. Na przykład, ja tu mam jakiś tam w takim pojemniczku przywiezione. Dobra. O, jak wskoczy, to już idzie ładnie. Dobra. Weszło elegancko. Do końca. Dobra, to samo będzie trzeba z drugą częścią, która będzie przechodziła tam przez ścianę, czy wychodziła tu do góry. <clears throat> Bo to będzie L K. Taka część będzie przechodziła przez ścianę, potem będzie dokładana, już docinana chyba yy, metrówka, kolano i cała metrówka. I tam to właśnie się będzie spotykać. Dobra, tu jest ładnie. Tu weszło. Super. No i tak samo od góry muszę założyć tamtą. Tu oczywiście wcześniej założyć yy, Ten szaluneczek, powiedzmy, z tym otworem te deseczki, żeby tutaj po prostu zablokować sobie to, zamknąć w miarę na szczelno i do góry będzie drutkami złapane i tam będzie deseczka trzymała i skręcone. I tak to będzie wyglądać. No i dobra, jak widać, rury są tam już połączone. Eee, ta deska, tam jest z dołu zabezpieczenie przygotowane. Dwa druty wyciągnąłem sobie tutaj podtrzymujące to od dołu i teraz trzeba to zabezpieczyć. Obojętnie jakiś kawałeczek deseczki tutaj na górę. Jeszcze zobaczę, jak się to tam na dole ułożyło, ale powinno być ok. No, wygląda elegancko, prosto do góry. Ładnie doszło. Deska też tutaj nie powinna puścić betonu. Dobra. No, a z tej strony wygląda to tak. Patrzymy się ładnie, mniej więcej prostopadle do ściany. Tutaj, nie wiem czy widzicie, jest no, wstępna, powiedzmy, trasa tego zaznaczona. Teraz musiałbym sobie rozmierzyć yy, dokładnie sto czterdzieści centymetrów jest do osi od, od ściany, a do tej jest sto dwadzieścia osiem. Zrobić sobie linię yy, i powiercić pod, yy, pod te, pod te kołki. Yy, tutaj będę musiał zastosować przedłużki, ponieważ dużo niżej jest rura niż wejdzie kołek. Kołek wejdzie powiedzmy po tyle. No, będę musiał z jakieś dwieście przedłużki tutaj zastosować. Dobra, yy, pora zamontować tutaj to zamykanie. Średnica tego jest taka, że wchodzi to do, do kielicha, dlatego też tak jest zamontowana ta rura. Tutaj ręczna, nie bawiłem się w jakiś tam sterowaną, sterowany element. Tutaj już będzie sterowane, no bo to do, do wentylacji. To tutaj jak się będzie po prostu grzało kominkiem w jakimś okresie, czy grzewczym, czy teraz zimą, to po prostu będzie stale otwarte. Skończy się, to się po prostu przyjdzie i zamknie.
I tyle. Oczywiście z tamtej strony będę musiał założyć kratkę, żeby już mi tutaj też nic nie wchodziło. Właściwie jak będzie zamknięte, to też tam nic się nie będzie działo. Ale mimo wszystko, żeby coś tutaj tej uszczelki nie wygryzało. Doszło chyba. No i teraz pozostaje rozmierzyć tutaj, tak jak wam mówiłem, te odległości. Stąd sto dwadzieścia osiem centymetrów, tutaj sto czterdzieści centymetrów. I na krzyż-, skrzyżowaniu będzie kolanko, odpowiednio odmierzyć długości. Tutaj sobie gdzieś właśnie jeszcze może ze dwadzieścia centymetrów czy trzydzieści od, od tej zasuwki zrobię tą obejmę, a druga obejma będzie tutaj za kolankiem. Tak, żeby jedną i drugą tutaj rurę podtrzymywało. Tu bardziej na zasuwie, żeby to po prostu nie wisiało na tym elemencie, więc e, tu będzie jedna obejma, a tu druga obejma będzie podtrzymywała ten, e, to kolanko, ten narożnik. No i potem co pozostanie? Zapianować tutaj przejście w ścianie, e, no a na górze zalać betonem, co już też mówiłem nieraz. Dobra. E, odmierzam, dopasowuję długości e, rur. Te mi chyba się nie przydadzą. Kolanko, obejmki. E, no i tyle. Dobra. I dobra, jeden kołek już wsadzony. Tu też jest dziura nawiercona. Teraz trzeba go wkręcić. Oj, miało to ładnie prosto patrzeć. Dobra, trzymać się trzyma. Mniej więcej w osi tutaj tego jest. Teraz tak. Wysokość to jest jakieś dwadzieścia centymetrów. dwadzieścia jeden nawet. To jest pięć i pół. Czyli piętnaście, piętnaście centymetrów. piętnaście i pół właściwie. Gdzie ja miałem te przedłużki? Tu.
Teraz tak, z tego zrobię dwie czy nie? dwadzieścia sześć, czyli nie zrobię, czyli z tego będę docinać. Tu jest osiemnaście. To będzie za długie już. Dobra. Do połowy wkręcona nakrętka. Jeszcze miało być jakieś dwadzieścia jeden. No nawet ile było. Dobra. Pięknie. I można zakładać yy, rurę. Tutaj drugi jeszcze założę, yy, żeby też podtrzymywał tą. Zobaczę sobie kolanko do końca, bo trudniej chyba jest wsadzić yy, w kielich yy, kolanka niż myślę dwie tutaj prostki. Dlatego sobie wsadzę tutaj najpierw tą, potem najadę sobie tutaj na tą już z całym gotowym kolankiem. Objemki, żeby były przygotowane. No, ok. Przygotowane, kolanko gotowe. Yy, tamta strona jest oryginalna cała, tą skracałem. Musiałem troszeczkę skrócić. No i obowiązek jest taki, że trzeba to szlifnąć, sfazować tutaj tą krawędź. Yy, przy tej rurze to jest akurat ta cieńsza taka, trzy i dwa milimetry ścianka, słabsza taka rura. To wystarczy drobny pilnik, pilnik do, do metalu. Kurde, patrzę, że tutaj nic nie będzie widać. Ciemno, ciemność. Drobny pilnik do metalu. Natomiast jak robiłem kanalizację, tam miałem te grube rury takie do zakopywania w Unii, też pomarańczowe, ale tam była ścianka chyba pięć milimetrów albo nawet większa. One były dość takie twarde. No to tam najlepszy się, najlepiej sprawdzał się pilnik do drewna. Grubiej zbierał więcej i szybciej to szło. W tym wypadku tutaj tych cienkich to, to wystarczy ten drobny. Dobra, trochę słabe tu światło jest, ale no niestety tak to tutaj yy, będzie musiało wyglądać. O, tu teraz lepiej widać. Gdzie ja sobie to mam postawić? O.
Dobra. Eee, dobra, zakładam to. Mm. Nie wiem, czy to łatwo wejdzie, raczej nie wejdzie tak super łatwo, jakbym sobie tego życzył. No ale zobaczę. Jak się będę z tym bardzo mocować, no to pokażę Wam tylko efekt końcowy potem. Dobra, porządnie przesmarowane tym płynem i zobaczymy. E, chciałbym najpierw tą stronę, bo na pewno będzie ciężej, a potem tamtą. E, ale ustawię sobie to chyba w ten sposób. Dobra, udało się. E, trochę niepotrzebnie sobie to najpierw tak wsadzałem. Za głęboko sobie tu wsadziłem. Tu się okazuje, że troszeczkę ta rura nie patrzy prosto tak, jakbym chciał. Najważniejsze, żeby mi się tutaj to ładnie zeszło, bo tu tego dużo nie wchodzi w te rury. Tu jest ładnie zrobione. No i wyszło na to, że tu troszeczkę ze dwa trzy centymetry jest nie do końca wsadzone. Tak samo tutaj. Tak? Być może, bo troszeczkę tutaj widać mokrego, ale to wszystko trzyma. Szczelne będzie, bo wiadomo, uszczelki są, tylko nie będzie na pełne osiem centymetrów, tylko na przykład na pięć. Moim zdaniem w zupełności powinno wystarczyć. Dobra, objemki teraz to połapię sobie, poustawiam na wysokości. E, taka sprawa, prawidłowo to powinno być tak zrobione, że ta rura jest ze spadkiem na wylot w domu. Ja troszeczkę o tym zapomniałem, trochę podkułem i nie mam tutaj e, podkułem w, w tą stronę, miałem w górę podkuwać, podkułem w dół i nie będzie to tak idealnie ze spadkiem w stronę zewnętrzną. O co tu chodzi? No jeśli by się gdzieś tutaj skropiła woda z tego powietrza nawiewanego, to ona będzie się kierowała tam ku wylotowi, nie? Jeśli już. No ale tutaj myślę, że nie powinno być aż takiego z tym problemu. Dobra, zamykamy.
No dobra, wewnętrzna część wygląda w ten sposób. Podwieszone. Tu na zewnątrz yy, pójdzie oczywiście jeszcze kratka. O, widzimy tam zasuwę zamkniętą. Yy, pójdzie kratka. Natomiast yy, jeszcze nie wiem, co będzie tutaj na tym. Prawdopodobnie miałby iść kamień, yy, taki elewacyjny, ozdobny. Więc tu też troszeczkę będzie jeszcze potrzeba tej rury mieć dłuższej. Na razie nie zakładam, nie docinam. Co najwyżej to wezmę tutaj, zabezpieczę jakąś folią, workiem czy czymś takim. No i druga strona, czyli tutaj, gdzie będzie wylot, pozostaje zalać betonem. No i tak wygląda zabetonowane. To już kilka dni później zdjąłem te, yy, te druty, obciąłem. Jest to na gotowo. Tak to tu wygląda. Deseczka, żeby tam nic nie powpadało, zabezpieczone. No i tyle w temacie. E, tak to wygląda. Tu później będzie stawał kominek. E, no ale to też osobny film. E, ja z tego kominka stawiać nie będę, jak wiecie. Mm, będzie tutaj pan e, z Dun właściwie, który zajmuje się budową kominków. E, więc na pewno coś, e, coś o tym nakręcę, jak będzie mm, się tutaj z tym coś działo. Dobra, ja kończę ten materiał. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.